Witam Was w kolejnym odcinku z Thunder Island 2. Witamy się tak naprawdę przed domkiem Amber już. Jest ze mną Michał, który jest. Myślałam, że jest awczy, ale jednak jest z nami. 4830 expa. Przysłał ci ksiądz? A, Michał, mnie tu nie ma, ale jest. Wspaniale. Tak się cieszę, że jesteś. Tyle o tobie słyszałam. Oczywiście same dobre rzeczy. Ktoś taki jak ty musi mieć tyle ciekawych historii do opowiedzenia. Skąd masz taki miecz? Aj, znowu się rozglądam, prawda? Rozgadałam. Wybacz. Jestem Amber. Ksiądz tak wspaniale dba o wiernych, że obiecał mi przysłać kogoś do pomocy przy moim zadomowieniu. I oto jesteś. Czy mogę cię prosić o zebranie trochę prowiantu? Zupełnie o tym zapomniałam. Oto lista potrzebnych rzeczy. 4980 expa. Pysznie. No spójrzcie państwo na te mięśnie. Nie wiedziałam, że ksiądz wysłał mi Herkulesa do pomocy. Wiesz, ludzie tutaj są naprawdę przemili. Jedna pani zaoferowała mi trochę drobiu. Nawet kazała mi wybrać kurczaka do zabicia, ale grzecznie podziękowałam. Nie mogłabym na to patrzeć. Kurczaki są przesłodkie. Ale z ciebie rozgadana osoba, ha, ha. O, dostajemy od Amber zupę grzybową, ciasto dyniowe i 5120 expa. Jest i moja papuszka. Nie wiem, jak ci dziękować. Ach, przecież, że wiem. Sama mówiłam, że coś zrobię pysznego. I zrobiłam. Zajadaj się, bo zdrowe. Do zobaczenia wkrótce. Obiecałam sobie dzisiaj, że nie będę paplać. I nie mam zamiaru. Nie wiem, czy umknęło twojej uwadze to, że na moim ogrodzie trochę pusto, jeśli chodzi o kwiaty. Nic od ciebie na ten temat nie słyszałam. No, ale tak jest. Nie ma kwiatów. Co to za ogród bez kwiatów? Marzą mi się piękne maki czerwone. Ale miejsce, w którym rosną te najładniejsze, jest oblegane przez te obleśne potwory. Bleh. Mimo to słyszałam o twoich wyczynach. Na pewno nie będzie dla ciebie problemu zlikwidować kilka bestii. Papuszka!
Wielki wojownik rozprawiający się z potworami, zbierając przy tym tulipany. Haha, chyba napiszę o tobie książkę. Oj, jaka ze mnie gapa, przecież muszę cię pokierować. Udaj się w te piękne leśne góry. Na północ od tamy spotkasz te krwiożercze bestie. Nie zrób sobie krzywdy, bardzo bym tego nie chciała. Moi drodzy, ostatni wampir mi został. O. 5260 expa. Są przepiękne. Przy pierwszej wolnej chwili będę je sadzić. Ale dam pani od kurczaków. Albo dam pani od kurczaków. Też je uwielbia, a jest taka miła, że głupio mi jej niczego nie dawać w zamian. Tak, zjadłam kurczaka. Był przepyszny. Wiedziałeś, że Avea to w języku elfów szczęście? Szczęście, że cię mam. I nie przypadkiem mówimy tutaj o elfach. Mam małe marzenie. Amaryllis to ognisty kwiat. Słyszałam o nim, kiedy byłam mała, ale występuje jedynie w bardzo specyficznym środowisku. Tylko elfy wiedzą, jak go hodować. Możesz w to uwierzyć? Ksiądz powiedział mi, że na północ znajduje się las, w którym żyją elfy. Wiem, że do tej pory prosiłam cię o drobnostki i głupoty, ale to byłabym najszczęśliwszą osobą na świecie, jeśli zgodzisz się na tą misję. <laughs> Haha. Po prostu wybierz się do lasu elfów i poproś ich o ognisty kwiat. Czemu w sobie mieliby odmówić? Poszłabym sama, ale droga jest zbyt niebezpieczna dla dziewczyn jak ja. Poza tym nic nie jest ci straszne. Wojownik papuszka. Ale zupełnie zrozumiem, jeśli nie chcesz tego robić. Po prostu będę płakała przez resztę życia i już nigdy nie wyjdę z mojego domu. To jak? Proszę! Proszę! Wyśmienicie! Północna ścieżka powinna doprowadzić cię wprost do wioski. 5410 expa. Stać! Z rozkazu królowej Riny żaden człowiek nie może przejść dalej. Niesiecie tylko śmierć i zniszczenie. Prędzej zginę, niż pozwolę ci zepsuć to świetne miejsce. Chociaż wyczuwam od ciebie inną energię, a kurwa człowieku.
Być może nie jesteś tak jak reszta, ale nie mogę ci tak po prostu zaufać. Udowodnij, że przychodzisz w Adon w pokoju. Znajdź trzy elfickie ołtarze w okolicy i powiedz mi, jakie słowa na nich widnieją. Nie odnajdziesz ich, jeśli twoje intencje są nieczyste. Las na to nie pozwoli. Idź! Moi kochani, pierwszy ołtarz to jest las. On jest tu. Jak tu macie mapę, to ona jest od razu tutaj. Wydaje mi się, że tu będą na tych górach. O. Drugi ołtarz. Bezcenny. Moi drodzy, jak jesteśmy tutaj przy mapie, trzeci ołtarz jest gdzieś tam. Znaczy gdzieś tam. Oczywiście wsparłam się YouTube'em. Czy to było tu, czy to było tu gdzieś? Tu. O, dokładnie tu. Gwiazda. Więc to są wszystkie trzy ołtarze. Liścia i 5550 expa. Mistarua Mir zgadza się. Shea, przyjacielu. Nazywam się Elladan. Stoję na straży naszego świętego miasta lasu. Niedaleko stąd znajduje się tartak. Te ludzkie pomioty wycięły już większość drzew na ich terenach, więc naturalnie ich oczy zwróciły się w kierunku naszego świętego lasu. Ale skoro nie jesteś tu po to, żeby mordować moich przyjaciół, jaki jest twój cel? Przysłała cię dziewczyna po Amaralis? Ognisty kwiat? Obawiam się, że te kwiaty rosną jedynie w ogrodzie królowej. Nie powinienem... No dobrze. Idź dalej tą ścieżką, a dotrzesz do Herea, centrum naszego lasu. Może uda ci się przekonać inne elfy, że jesteś tu po taką drobnostkę jak kwiat.
Masz liść, który ci dałem? Świadczy o tym, że jesteś Shea, przyjacielem lasu. Bez niego przeszyją cię strzały, zanim postawisz dwa kroki. Powodzenia. 5700 expa. Wuszan człowiek. W samym sercu naszego lasu. Skąd masz ten liść? Czy już zaczęliście mordy? Najwyraźniej. Królowa miała rację. Wręczył ci go Elladan? Wybierasz zły moment na takie wizyty, Shea. Atmosfera w lesie jest ostatnio najwyraźniej napięta. Wszystko przez te ludzkie diabły. Ale nie ty najwyraźniej. Czego tu szukasz? Amarylis? Ryzykujesz życie, które nie jest ci miłe. Najwyraźniej dla kwiatka? Ludzie są naprawdę dziwni, najwyraźniej. Będę z tobą szczery. To jest tak idiotyczny pomysł, że nie może być przykrywką. Mówisz prawdę, najwyraźniej. Na pewno nie umknęło twojej uwadze nasza szanta, święte drzewo. Tam znajdziesz To jest nie moje, tylko Janka. Ja mam jechać, czy nie mam jechać?
No tak, trzeba wstać rano.
No ale pytam się, o której, to nikt mi nie odpowiedział.
Między 8 a 9.
Wyjeżdżamy?
No.
Tam znajdziesz Istona. Też jest człowiekiem, ale Wena, siostra królowej, najwyraźniej mu ufa. Mianowała go nawet doradcą samej królowej. Jeżeli zechce zaprowadzić cię do królowej Riny. Bez jego zgody nie możesz z nią rozmawiać najwyraźniej. 5840 expa. Witaj, Sza. Ptaki wyszeptały mi już powód twojej wizyty. Uważam, że nie możemy pozwolić sobie na zatracenie tak pięknych wartości jak prosty gest uprzejmości dla przyjaciela. Kiedyś tak jak ty zbłądziłem w tym lesie. Byłem ranny po starciu z bandytami. Odnalazła mnie Wena. Opatrzyła moje rany i opowiedziała o życiu w lesie. Zawdzięczam jej wszystko. Dlatego rozumiem, jak się czujesz. Jestem pewien, że Amber miała ważny powód, jeśli wysłała cię tak daleko od domu.
Amarilis musi wiele dla niej znaczyć. Możesz podejść do królowej. Znajdziesz ją przy tronie w środku naszego świętego drzewa. 5980 expa. Podejdź bliżej, sum dziecko. Mam nadzieję, że jesteś w stanie wybaczyć nam skromniejszą niż zwykle gościnę, ale pomimo to odnajdziesz w tym lesie spokój i ukojenie. To prawda, że znajdujemy się w wyjątkowej sytuacji. Przygotowujemy się do wojny. Nie możemy pozwolić na to, żeby ludzie mordowali drzewa z naszego świętego lasu. Staraliśmy się żyć w pokoju przez setki lat. Mimo wszystko przeczuwałam, że ten dzień w końcu nadejdzie. Nie chciałam rozlewu krwi. Jednak nie będę sterczeć bezczynnie i obserwować, jak cierpią moi przyjaciele. Waszanin. Ale ty... Teraz i ty jesteś naszym przyjacielem, Sza. Chyba będę potrzebować twojej pomocy. Na południe stąd w dżungli znajduje się pradawna jaskinia, chroniona przeklętą magią, której nie pozwoli mi ani żadnemu z elfów wejść do środka. Nie wyglądasz mi na elfa, Sza, prawda? Wejdź do jaskini i odzyskaj Arkor Krym. To królewski miecz, który niegdyś dzierżył mój przodek. Niezbędny do bitwy, która nas czeka. Nie obawiaj się. Wiem, po co tu jesteś. Kiedy przyniesiesz mi miecz, otrzymasz kwiat i wiele więcej. Idź. Los elfów jest w twoich rękach. Słyszałam też co nieco o twoim mistrzu. Porozmawiaj z nim i udaj się odkryć jaskinię. Moi drodzy, w tym miejscu będę się z wami żegnać. Dziękuję wam za ten odcinek. Zapraszam was do subskrypcji, dzwoneczka, łapeczki, komentarzy. Zapraszam was na kolejny odcinek i jeszcze raz dziękuję i pa pa!